A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy tak zwany challenge na sznurku. Tam niezawodny golfik ciągnie takiego Peugeotika. Oczywiście ten challenge musi być na sznurku, dlatego że tutaj leży sprzęgło do niego. I co? No i nie ma, całkowicie nie ma napędu, także sprzęgło spalone na sto procent, bo nawet na zewnątrz pojazdu czuć, że okładziny brak. Może jakaś pani jeździ, może jakiś pan starszy, który ma problem z rozprzęglaniem. No i co? I będziemy, i będziemy e, montować takie sprzęgiełko w takim malutkim Peugeotiku. To praktycznie to samo co Citroen. Co Citroen, także nie powinno być żadnych obiekcji. Rozbieramy, wrzucamy nowe sprzęgło i powinno być dobrze. Także ciągniemy ten challenge na sznurku do warsztatu i zobaczymy, co tam się wydarzyło. Pokażę, pokażę Wam, że nie ma w ogóle sprzęgła. Pedałów nie dotykamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Rakieta. Także sprzęgła nie ma w ogóle. No to co? Podnosimy i rozbieramy. Więc dobieramy się z góry. Wyciągamy akumulator, podstawę. Tamta skrzynka z bezpiecznikami podchodzi lekko do góry, bo jak podstawę wyciągnę, to tu już jest lotnisko. Podnoszę do góry, zaraz Wam pokażę z góry, jak to wygląda. Z, przepraszam, z dołu. Z góry widzieliście teraz. Już Wam pokazuję, jak to zrobić najszybciej. Odpięty sworzeń, półoś wyciągnięta, spuszczony olej. Zaraz półoś wypnę ze skrzyni. Z góry już mam wszystko porozkręcane, czyli górę, górę skrzyni biegu. Wisi tylko na tej poduszce tutaj, na tej łapie. Już też delikatnie popuszczone, żeby później się nie męczyć tam. Druga strona tak samo, sworzeń odpięty. Półoś wisi, zaraz ją, zaraz tą półoś wypnę. Rozłączę ją tu. I co teraz? Teraz tak, półośki powyciągam, odkręcę sobie jeszcze. Tam są śruby od rozrusznika, które się trzymają w skrzyni biegu i druga śruba jest, co trzyma blok ze skrzynią. Odkręcę tą blachę, zostawię tu jedną śrubę. Tą, tą górną odkręcę. Tu zaraz wiąz-, wiązkę odepniemy. Albo nie odepniemy, odepniemy wiązkę. Wiązka pójdzie na bok, podkładam już wtedy pod silnik mm, lewarek. Delikatnie sobie uniosę, wyjdę na górę, odkręcę łapę i zaraz to wszystko ściągnę, także to jest taka praca, którą bez problemu w pojedynkę można zrobić. Ta skrzynia biegu nie waży jakoś bardzo dużo, także zaraz to wszystko ogarnę i będzie po krzyku.
Mam ściągniętą skrzynię biegu już i powiem Wam, że jest nieciekawie. Oczywiście wiórów tu za dużo nie ma, bo ta skrzynia nie jest fest szczelna. Jakby była fest szczelna, to to byłoby dużo więcej wióru. Łożysko jest zmęczone oczywiście. Oczywiście zestaw sprzęgła jest skręcony. Widzimy, łapki z docisku już są mocno wypchnięte na zewnątrz, więc ta tarcza jest spalona. No i wszystko ma straszne kolory tutaj. Temperatura była wysoka. Więc ściągam dociski, zaraz Wam pokażę, jak wygląda tarcza sprzęgłowa. Mamy taki zestaw luka ze sprzęgiełkiem. O, znowu punkty są. I znowu będą wakacje w Dubaju. <laughs> Żartuję. Nigdy nie było. Nigdy nie było. Mamy tu nowy zestawik. Bardzo ładny. Docisk też bardzo ładny. No ten już taki ładny nie jest. I ewidentnie widzimy, że była tu wysoka temperatura. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Tu ta okładzina wygląda tak. To wygląda tak. Zjedzona do nitów. No i ewidentnie wysoka temperatura zrobiła swoje. No, Toyota oryginał. To autko jest bez kilometrów. Nie wiem, ile ma, później Wam pokażę. Łożysko też tam czeka. Zaraz założymy, ale łożyska mają bardzo dobre. Mimo że tyle było jazdy na sprzęgle. Co tutaj? Tak naprawdę powierzchnia jest. Teraz mogę to jeszcze tu z tymi rękawiczkami dotykać. Powierzchnia jest, bo tutaj to koło ciężko było, widzę, zniszczyć. Więc jedyne co, no to wyczyszczę to wszystko, umyję zmywaczem i delikatnie przematuję powierzchnię papierkiem ściernym, ale naprawdę delikatnie, żeby tylko zebrać ten wtarty materiał, który, który jest, żeby to nie było śliskie. Także zaraz zrobię powierzchnię tutaj i montaż sprzęgła. Montaż, montaż, montaż. To oczywiście gwinty sobie spryskam jakimś zardzewiaczem w, w aluminium, żeby mi później nie pozacinało gwintów w śrubach, to też pamiętajcie. No i tu coś można delikatnie podsmarować od razu rozruszniczek, czymś jakimś rzadkim też zardzewiaczem, także zaraz to, zaraz to tutaj pochytam i co? No i będziemy, będziemy montować sprzęgiełko. A więc mam już powierzchnię przygotowaną, ładna, równiuteńka, żadnych przebarwień, delikatnie tylko jest zrysowana. A to, czym to robię, to już Wam pokażę. A to są takie włosy murzyna, tylko w kwestii dużo, dużo większej średnicy i delikatnie na wolnych obrotach powodujemy. Jeszcze mam drugie takie, że ręcznie, jak gdzieś nie mam podejścia albo coś, bardzo ładnie czyści blok.
Zanim położymy nową uszczelkę pod głowicą i delikatnie, delikatnie na wiertarce ładnie zrobić powierzchnię. Oczywiście to nie zbiera jakichś takich strasznych ilości, że ten pedał sprzęgła później będzie skakał, będą jakieś szarpania. Ważne, żeby to powierzchnia była wyczyszczona i do, do żywego, żeby nie było nic zapieczone, bo wtedy jak widzimy wtarty będzie materiał z tarczy w, w koło zamachowe, no to powierzchnia styku już będzie taka dosyć słaba, a widzimy, że temperatura była dosyć potężna. No, tak czasami bywa, że ktoś jeździ na pół sprzęgła, no aż wieniec, aż wieniec jest niebiesko-fioletowy, tak samo tu jakieś fiolety powychodziły. Także no dostał, dostał temperaturki. No to już reszty nie będę wam pokazywał, bo co tu jest? Montaż tylko tarczy, sprzęgła, e, docisku i tarczy. Zaraz sobie wrzucę to, zakładam skrzynię i później powoli będę wam ogrywał, jak przebiega montaż. A montaż przebiega w odwrotnej kolejności jak demontaż. Także nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Poskładam wszystko. Będzie jeszcze jazda próbna. To ogram wam, jak ta sprawa wygląda. O! Tu widzimy jakiś odważniczek jest na belce. Zbiera drgania. Także na przednich sankach. Śmieszne te sanki jakieś takie. O, ta dziura to tutaj nie jest tak. Ta dziura nie powstała tu samoistnie. Ktoś tu coś... Dziwne. Ktoś tu coś rzeźbił. Dziwne. No ale to... Ta dziura nie jest. <laughs> Nie jest naszym, naszym problemem. Naszym problemem jest sprzęgło, także składam to do kupy i zaraz wam pokażę resztę. A nie mogłem, nie mogłem się powstrzymać, żeby wam pokazać, jak wygląda nowy docisk i jak wyglądają łapki z docisku albo słoneczko, jak to woli. Na równo są, na równo są i w takiej pozycji będzie to działać poprawnie. A więc, a więc mamy tu aktualizację tematu. Puszczony jest na piątym biegu, delikatnie, na wolnych obrotach sobie kręci kółeczkami, żeby zobaczyć, czy nie ma wycieków z simmeringu, ale wieje z tej, z tej opony. Żeby, nie ma, żeby zobaczyć, czy nie ma wycieków z simmeringu. Widzimy, że nie ma nic. Tu delikatnie spocone od spustu oleju, tu od wlewu, zaraz to przemyję zmywaczem hamulcowym. O, tu widzimy suchuteńko. Wszystko ładnie idzie. Pochodził sobie chwilkę tak, więc możemy z czystym sumieniem, z czystym sumieniem możemy opuścić pojazd na dół, zabrać na jazdę próbną, zobaczyć, jak wygląda sprzęgiełko, jak zabiera.
Pod maską wszystko w porządku, na miejscu. A więc mamy tego Peugeotika sto siedem i temat wygląda następująco. Autko ma przebiegu dziewięćdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści dwa kilometry. I tak, sprzęgiełko mamy zrobione. Wciskamy jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka, piątunio. Wszystko jest. Wsteczny wchodzi bez żadnych zgrzytów. I jeszcze co najważniejsze, wciskamy sprzęgło i wsteczny wchodzi bardzo ładnie. On nie jest synchronizowany, także nam coś delikatnie może zgrzytnąć, jak to zrobimy bardzo szybko, ale wszystko chodzi bardzo ładnie. Sprzęgiełko Wam pokażę, jak zabiera. Mamy tutaj jeden, załóżmy, i sprzęgiełko popuszczamy i zabiera około dwóch centymetrów pedał. Popuszczamy i sprzęgiełko już zabiera, także jest bardzo ładnie. No i co? Myślę, że oddać można do klienta. Po jeździe próbnej jesteśmy. Na podnośniku sobie pokręcił kółeczkami. Wszystko było fajnie, szczelnie. Także co można oddać do klienta Peugeotika. Śmieszny Peugeotik. Citroeny, Citroeny też są takie. C jeden chyba, albo C dwa. Coś takiego. Coś takiego tam było. Albo C trzy. Może to C trzy jest takie. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. Ja podchodzę do tematu na luźno. Jest do zrobienia, robię. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć, to, bo mam papiery z niego, to że pojazd jest z dwa tysiące dziesiątego roku, pięćdziesiąt kilowatów ma przy sześciu tysiącach obrotów i sto pięćdziesiąt siedem jest prędkość maksymalna wpisana do papierów. Także myślę, że pod złoty sześć się rozpędzi, ale oczywiście resztkami sił. Fajne, fajne miejskie autko, pojemność tysiączka, a dokładnie dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Także cóż, oddaję do klienta i będzie pani zadowolona. Oczywiście może to sprzęgło wystarczy na drugie dziewięćdziesiąt tysięcy, czyli ma trudne życie, trudne życie to sprzęgło. I tak jak zawsze, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. No i wbijajcie na Instagrama, tam jesteście na bieżąco w kwestii, co się dzieje w danej chwili, a publikacja materiału będzie delikatnie później, jeżeli chodzi o YouTube. Także pozdrawiam wszystkich i do następnego jakiegoś małego lub większego challenge'u.